Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady piętnastej sesji Rady Gminy Ciechocin. Witam serdecznie Panie i Panów Radnych. Witam serdecznie Panią Sekretarz, Pana Skarbnika, kierowników jednostek oraz dyrektorów. Witam również sołtysów, naszego radnego powiatowego, Pana Wojciecha Adamiaka i Panią Barbarę Zielińską. Przechodzimy do porządku obrad. W punkcie pierwszym otwarcie, powitanie, stwierdzenie kworum. Proszę. Dobrze, w dniu dzisiejszym jest dwunastu radnych, czyli stanowi kworum, to można głosować. Przechodzimy do punktu drugiego. Czy są jakieś wnioski w, w sprawie zmiany porządku obrad? Proszę, głosujemy. Czy są jakieś wnioski? Przepraszam, pomyłka. Przepraszam. Przechodzimy do y, punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy bez y, czytania. Proszę Państwa, czy są Państwo za tym, żeby przyjąć protokół bez czytania? Proszę, głosujemy. Dziękuję. Przyjęto dwunastoma głosami. Przechodzimy do punktu czwartego. Czy są jakieś pytania radnych i osób zaproszonych? Są. Dziękuję. W takim razie przechodzimy do punktu piątego. Informacja pana wójta o realizacji uchwał Rady Gminy. W dniu dzisiejszym pan wójt jest nieobecny, także pozwolę sobie odczytać sprawozdanie z działalności tutaj pana wójta. W pierwszym punkcie, szanowni państwo, w obecnej chwili pan wójt uczestniczy w naradzie zorganizowanej przez wojewodę kujawsko-pomorskiego związanej z niekorzystnym rozwojem sytuacji epidemiologicznej dotyczącej rozprzestrzeniania się koronawirusa. I sprawozdanie z działalności międzysesyjnej wójta gminy Ciechocin za okres od dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. W dniu piątego lutego bieżącego roku uczestniczył w posiedzeniu Komitetu Sterującego w Starostwie Powiatowym w Golubiu Dobrzyniu. W dniu jedenastego lutego uczestniczył w naradzie podsumowującej działania Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Golubiu Dobrzyniu. dziewiętnastego lutego w Urzędzie Gminy Ciechocin odbyło się spotkanie z przedstawicielami Urzędu Statystycznego w Bydgoszczy dotyczącego spisu rolnego w dwa tysiące dwudziestym roku i powszechnego spisu ludności w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dniu dwudziestego lutego uczestniczył w posiedzeniu Rady Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Dolina Drwęcy w Golubiu Dobrzyniu. W dniu dwudziestego pierwszego lutego uczestniczył w posiedzeniu Konwentu Powiatów Województwa Kujawsko-Pomorskiego, które odbyło się w hotelu Osada Karbówko w Elgiszewie. W dniu dwudziestego szóstego lutego w spotkaniu zorganizowanym przez Zarząd Stowarzyszenia Gmin Ziemi Dobrzyńskiej w Dobrzyniu nad Wisłą oraz burmistrza miasta i gminy Skępe dotyczącego gospodarki odpadami w kontekście nowych uwarunkowań dotyczących strategii oraz spraw związanych z kosztami oraz dofinansowaniem tych przedsięwzięć. W dniu piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku uczestniczył w walnym zebraniu Stowarzyszenia Lokalna Grupa Dolina Drwęcy w Golubiu Dobrzyniu. szóstego marca odbyło się na Zamku Golubskim gala finałowa czwartej edycji konkursu Polska-Szwecja między rywalizacją i współpracą. W dniu siódmego i ósmego marca uczestniczył w spotkaniach z okazji Dnia Kobiet organizowanych przez K G W na terenie gminy Ciechocin. W dniu, ponadto w lutym uczestniczył w zebraniach sprawozdawczych jednostek O S P z terenu gminy Ciechocin. Tu dalej już czytać? Dobrze, to był punkt, proszę Państwa, piąty i szósty. Przechodzimy w takim razie do punktu siódmego. Podjęcie uchwał w sprawie. Uchwała pierwsza. Sprostowania oczywistej omyłki pisarskiej w uchwale w sprawie przyjęcia lokalnego programu rewitalizacji gminy Ciechocin na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Proszę Państwa, odczytuję treść uchwały. W sprawie sprostowania oczywistej omyłki pisarskiej w uchwale w sprawie przyjęcia lokalnego programu rewitalizacji gminy Ciechocin na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt szósty a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co, na, co następuje. W paragrafie pierwszym prostuje się oczywistą omyłkę pisarską w uchwale czternaście łamane na sześćdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Ciechocin z dnia dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przyjęcia lokalnego programu rewitalizacji gminy Ciechocin na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W ten sposób, że w paragrafie drugim w uchwały słowo traci moc uchwała numer dwadzieścia osiem łamane na sto dwadzieścia dwa łamane na dwa tysiące szesnaście Rady Gminy Ciechocin z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku zastępuje się słowami traci moc uchwała numer trzydzieści siedem łamane na sto sześćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące siedemnaście Rady Gminy Ciechocin z dnia trzydziestego pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję, nie mam. W takim razie przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnej uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Ciechocin na dwa tysiące dwudziesty rok. Odczytuję treść uchwały. Na podstawie artykułu jedenaście a ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o ochronie zwierząt uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym przyjmuje się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Ciechocin na dwa tysiące dwudziesty rok, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnej uchwały. Uchwała w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na dwa tysiące dwudziesty rok. Odczytuję treść uchwały. Na podstawie artykułu cztery ustęp jeden, dwa i pięć ustawy z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym uchwala się gminny program profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na dwa tysiące dwudziesty rok, stanowiący załącznik numer jeden sporządzony na podstawie przeprowadzonej diagnozy problemów społecznych stanowiących załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim przyjmuje się harmonogram zadaniowy i preliminarz kosztów do gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych przeciwdziałania narkomanii na dwa tysiące dwudziesty rok, stanowiący num-, załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. W paragrafie trzecim gminny program jest realizowany przez Urząd Gminy Ciechocin. W paragrafie czwartym wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie piątym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję. Przycho-, przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję. Przechodzimy do następnej Uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi golubsko-dobrzyńskiemu. Odczytuję treść uchwały. Na podstawie artykułu dziesięć ustęp drugi i artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym uchwala się z budżetu gminy Ciechocin pomocy finansowej powiatowi golubsko-dobrzyńskiemu z przeznaczeniem na pokrycie części wydatków związanych z realizacją zadania pod nazwą Remont drogi powiatowej numer dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć C Świętosław Działyń oraz z infrastrukturą towarzyszącą. W paragrafie drugim pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona w formie dotacji celowej ze środków budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty rok w wysokości sześćdziesięciu czterech tysięcy czterystu osiemdziesięciu pięciu złotych i dwudziestu dwóch groszy. W paragrafie trzecim szczegółowe warunki udzielenia pomocy finansowej oraz przeznaczenie i zasady rozliczenia środków określone zostaną w umowie zawartej pomiędzy gminą Ciechocin a powiatem golubsko-dobrzyńskim. W paragrafie czwartym wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie piątym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję, nie ma. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Za było jedenaście głosów, przeciw był, wstrzymał się, przepraszam, jeden. Uchwała została przyjęta. Dziękuję. Przechodzimy do następnej uchwały. Zmieniająca uchwałę Rady Gminy w sprawie budżetu gminy Ciechocin na dwa tysiące dwudziesty rok. Odczytuję treść uchwały. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp drugi punkt cztery, dziewięć litera C i D punkt dziesiąty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym w uchwale numer czternaście łamane na siedemdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Ciechocin z dnia dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie budżetu gminy Ciechocin na dwa tysiące dwudziesty rok zmienionej zarządzeniem numer dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Ciechocin z dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego, zarządzeniem numer trzynaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Ciechocin z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego wprowadza się następujące zmiany. Zmniejsza się dochody budżetu w kwocie trzystu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy ośmiuset czterdziestu sześciu złotych czterdziestu pięciu groszy. W paragrafie pierwszym uchwały otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w wysokości dwudziestu milionów sześciuset siedemdziesięciu czterech tysięcy czterystu pięćdziesięciu siedmiu złotych i osiemdziesięciu jeden groszy. Z tego dochody bieżące w kwocie dziewiętnastu milionów czterech tysięcy sześciuset dwudziestu ośmiu złotych. Dochody majątkowe w kwocie jednego miliona sześciuset sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy osiemset dwudziestu dziewięciu złotych osiemdziesięciu jeden groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden. W punkcie drugim zmniejsza się wydatki budżetu w kwocie trzystu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy osiemset czterdziestu sześciu złotych i czterdziestu pięciu groszy. W paragrafie drugim uchwała otrzymuje brzmienie. Ustala się łączną kwotę wydatków budżetu na dwa tysiące dwudziesty rok w wysokości dwudziestu milionów siedmiuset piętnastu tysięcy osiemset dziewięćdziesięciu trzech złotych i czterdziestu pięciu groszy, z tego wydatki bieżące w kwocie siedemnastu milionów osiemset dwudziestu tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu złotych i pięćdziesięciu groszy. Wydatki majątkowe w kwocie dwóch milionów osiemset dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy osiemdziesięciu ośmiu złotych i dziewięćdziesięciu pięciu groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa. Określa się zadania inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym roku zgodnie z załącznikiem numer trzy. W punkcie trzecim zwiększa się kwotę dotacji udzielonych z budżetu gminy w paragrafie szóstym otrzymuje brzmienie. Ustala się zestawienie planowych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy. Dotacje te je, dla jednostek sektora finansów publicznych w kwocie dwustu dwudziestu dziewięciu tysięcy osiemset trzydziestu ośmiu złotych i dziewięćdziesięciu dwóch groszy. Dotacje dla jednostek niezale-, nie, nienależących do sektora finansów publicznych w kwocie czterdziestu czterech tysięcy dziesięciu złotych i dwudziestu pięciu groszy. Wprowadza się zmiany do załączników numer jeden, dwa i trzy określone w załącznikach do niniejszej uchwały. W punkcie piątym załącznik numer siedem otrzymuje brzmienie jak załącznik numer cztery do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Gminy. Proszę Państwa, czy są jakieś pytania dotyczące tej uchwały? Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przechodzimy teraz do punktu ósmego, korespondencja do Rady Gminy. Ja otrzymałam y, zaproszenie na Dzień Kobiet y, na piętnastego marca Koła Gospodyń w Ciechocinie Magnolia. Y, w punkcie dziewiątym y, odpowiedzi pytania radnych osób zaproszonych nie było. Y, w punkcie dziesiątym wnioski oświadczenia radnych i osób zaproszonych. I teraz tutaj mam jeszcze taką prośbę. Drodzy Państwo, na dzień dwudziestego piątego marca bieżącego roku o godzinie czternastej zaplanowana jest sesja Rady Powiatu Golubsko-Dobrzyńskiego, która odbędzie się w Świetlicy Wiejskiej na Kujawach. Zapraszamy do uczestnictwa Państwa radnych, sołtysów i wszystkie osoby zainteresowane.
Co tu mamy? Aha, jeszcze mamy, Szanowni Państwo Radni, przypominam o obowiązku złożenia oświadczeń majątkowych do końca kwietnia według stanu na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego rok. I przechodzimy w takim razie do punktu jedenastego. Zamykam obrady sesji Rady Gminy Ciechocin. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Państwa, żeby wszyscy zostali na sali.